Moi drodzy, Rush Hour nie spadnij, gramy pierwszy raz na oficjalnej wersji 0.45. Oczywiście nie jest to moje pierwsze spotkanie z tą mapką, a Szeryfito Bambonito, czy to jest twoje pierwsze spotkanie z tą mapeczką?
Tak, to jest właśnie moje pierwsze i ci powiem, że mapa wygląda kozacko dosyć.
O, dobra, widzę cię, ty jesteś tym Ametyst Nyx, stary. Ja już tutaj grałem, oczywiście, ej, ale szybko przeszliśmy.
Ej, co jest? I myślałem, że jakieś laga miałem.
Oczywiście będziemy sobie grali teraz półfinał, ćwierćfinał i finał, więc póki są boty, to pewnie będziemy szybko odpadać, ale my tutaj atakujemy finał właśnie z szeryfem i zobaczymy sobie, jak Macioch, czyli osoba doświadczona na tej mapie, bo na wersji beta już tutaj miałem okazję grać, co prawda stary bardzo mało.
<laughs>
Nie myśl, że ja jestem tutaj koksem, bo na boty sam widzisz przed chwilą zresztą jak się gra, no te boty po prostu odpadają od razu, one nie wiem, jakby stary nie znają mapy.
No.
O, to są takie bambiki.
Ja ci powiem, że to moja pierwsza gra na tej mapce, a coś czuję, że już będę ją normalnie trenował dzień i noc, nie?
Stary, no to jest na pewno bardzo skillowa mapa. To chyba musisz przyznać, że to jest naprawdę mocna skillówka.
No.
I ja powiem tak, ja tutaj grałem właśnie na boty, dlatego troszeczkę mapy ogarniam, ale wiesz jak się gra na boty. Ja dłużej niż minutę na pewno tutaj nie spędziłem. Na 100% minuta to jest maksimum.
<laughs> Już mamy finały.
Więc pytanie, słuchajcie, co jest dalej, bo ja tego nie wiem.
<laughs>
Każdy, kto grał, to już może to wiedzieć. Ja tego nie wiem, bo tam nie byłem. Szeryf również tego nie wie, ponieważ nie grał tam, na tej mapie jeszcze, więc to będzie naprawdę niesamowite. I tutaj się zaczyna prawdziwa rozgrywka, bo boty sobie odpadną, ja z szeryfem będziemy cisnęli na maksa. Także stary, oczywiście, wiesz o co chodzi, wiesz o co chodzi. My musimy tutaj safe grać, safe.
Tak, tak. Ale ci stary powiem, nie, że normalnie to nie tylko...
Patrz na trampolinę, patrz na trampolinę! Let's go!
Ale to trampoliny są jakieś pikselowe, ale ci powiem, że to nie tylko mapa Rush House została dodana, bo dużo zmian było, na przykład na Super Slide teraz musisz wpaść do wody, nie, żeby zginąć, nie możesz za mapę.
Dobra, stary. Ciach. Ciach. Stary, ja mam tutaj lipę już, ja tutaj już zaczynam spadać. Dobra, trzymam się, trzymam się. Ej, no dobra, to jeżeli chodzi o inne mapy, to będę musiał też to posprawdzać, bo jestem stary tego ciekawy.
Widzę.
Ale ja już mam pełne gacie.
I jest inna grawitacja wszystkich map.
Stary, ja już mam pełne gacie, co tu się dzieje?
Wszystkich...
I teraz się zaczyna najciekawiej, stary. I mnie jeszcze nie było na tym etapie rozgrywki. Dobra, nie, na tym byłem. Ja widziałem samochody, które... O! Ten mały samochód widziałem raz.
Tramwaj, tramwaj.
Tramwaj to jest! Dobra, niech to będzie tramwaj. On ma kolce. Widziałem jeszcze samochód, który miał barykadę, która chodzi góra-dół. A nie przód-tył, tylko góra-dół.
Oj.
Wiesz o co chodzi? O, leci tam taki!
Wiem, wiem o co chodzi.
Jest tam taki właśnie! Stary, dobra, badamy ten temat.
Kurde.
Badamy teren.
Patrz, przeskoczyłem sobie <laughs> to.
Że ja chcę zrobić tak, ciach, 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 okej, teraz zrobię ciach, bezpiecznie, bezpiecznie, Macioch, graj safe, leć za szeryfem, leć za szeryfem, stary, gdzie ja jestem?
Dobra, tędy. O! Nogi użyłem.
Czekaj, ja zrobię ciach, ciach, nie, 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 odpadłem, barykada mnie rozwaliła, dobrze, stary, to była pierwsza rozgrywkowa gierka, lećmy sprawdzić to jeszcze raz.
Nie, nie, nie. Przeżyj, nie!
Moi drodzy, jesteśmy ponownie na Rush Hour i tamto to była rozgrzewka. Tamto była pierwsza rozgrzewkowa. Zawsze mam takie powiedzenie, które się sprawdza, że pierwsza rozgrywka to jest do kosza, a druga jest dopiero tą prawdziwą, także szeryf. Pierwszą miałeś farta. Miałeś farta, bo ja po prostu jeszcze byłem, wiesz, niedogrzany, że tak powiem.
Tak, to warto, warto.
No nie, jeszcze nie byłem wczuty.
Ale to była moja pierwsza gierka na Rush Hour i to już wygrałem.
La, pierwsza papa, to wiesz, to pierwszą wygrałeś, masz Dzień Dziecka wcześniej w tym roku, a drugą już przegrasz!
No i zobaczymy, zobaczymy, kto tutaj wygra.
I tyle cię było. No widzę cię, widzę, tam jesteś, no widzę cię. A wiesz, stary, a ja sprawdzałem na przykład, co się stanie, jak przejdziesz przez ten portal, jak wskoczysz do tego portalu.
No ja też cię widzę, tym wielkim łbem.
Ja to sprawdzałem. Wiesz, co się stanie?
Ja myślę, że... No właśnie, co się stanie?
No stary, nie wiem, ja ci nie powiem, musisz sprawdzić sam. Musisz sam sprawdzić.
Ja coś myślę, że tu... Nie!
O! O!
Spadłem, ale żyję, żyję!
Co ty gadasz? Widziałem, że spadłeś!
<laughs>
No nie! Co on zrobił? Chciałem... Ej, no dobra, dobra, ale to dzięki temu przynajmniej mamy dłuższy finał. To mnie cieszy, także dobrze, dobrze, stary. Korzystaj z tych trampolin ile wlezie. Moim zdaniem te trampoliny to będzie szybki sposób na to, żeby odpaść, serio. Te trampoliny, one są takie, że fajnie się na nich skacze, ale tak naprawdę nie masz, w ogóle nie ma potrzeby, żeby na nich skakać.
Tak, ja myślę, że te trampoliny mogą być kozackie.
Zobacz, ja mogę sobie teraz ciup!
Ja zauważyłem, że te trampoliny właśnie później lecą coraz szybciej i zanikają. Nie ma ich już tam później, nie?
Pia, pia, pia. Zobacz, stary, tutaj jest trampolinka. Nie, nie będę z niej korzystał, bo się boję. Ej, serio, ja się troszeczkę boję. Serio, nie wiem, po co one są dodane, bo na pewno one są pomocne, ale tak naprawdę te samochody nie są na tyle daleko, żeby mieć problem w przeskakiwaniu.
Nie! Spadłem!
O, szeryfito bambonito, moi drodzy, wygrywamy to, patrzcie, kapibara wygrywa. No dobrze, w takim razie, słuchajcie, mamy po jednym failu ode mnie i od szeryfa, bo ja zaraz to wygram pewnie z tamtym ziomalem, bo widzę, że on ma kłopoty. Patrzcie, on ma problemy zdecydowanie.
Bije, bije.
Nie, uciekł, uciekł, co za świr, co on wyprawia?
Jak on to robi? No i on się nie uratuje.
Jaki on jest kozak! Dobra, stary, dawaj tutaj do mnie! Dawaj tutaj! <laughs> Ej, dobra, gość...
On się uratował, jak?
Stary, gość jest mega mocny. Mega mocny. Nie!
Zobacz, ile tych tramwajów jest.
Nie, teraz tak, jak ja mam to przetrwać? Dobra, dobra, robię tak, teraz robię tak.
Raz, dwa.
Odpadł! Dobrze, w takim razie, słuchajcie, tak jak powiedziałem, jeden fail ze strony mojej, jeden fail ze strony szeryfa i teraz już lecimy na maksa. Oczywiście Rush Hour sprawdzamy dalej, jak najdalej jesteśmy w stanie dojść. Rush Hour nie spadnij, do tego musicie się przyzwyczaić, bo na pewno w najbliższe dni często będziecie to słyszeć na tym kanale, no i pewnie nie tylko na tym kanale, ale patrzcie, słuchajcie, no ta mapa jest tak dobra, w sensie, stary, serio, no to jest niby tylko takie przeskakiwanie z platformy na platformę, więc niby nic niesamowitego, ale mi ta mapa siedzi póki co bardzo, no chociaż wiecie, no każda nowa mapa robi bardzo duże wrażenie, no nie?
Pao KO tutaj jest. No mi też.
Zawsze tak jest.
No właśnie, tak jest, Botbash też robił, Hot Wheels też robił i Dawid też robił.
O tak, stary Baokao, on też robi piorunujące wrażenie, no tylko że odpadł, więc już nie będzie tego wrażenia. Moi drodzy, na pewno ta mapa ma potencjał na bycie bardzo fajną, bo na przykład zwróćcie uwagę na Hot Wheels Castle, jak ta mapa weszła, to było niesamowite boom, niesamowite wow, nowa mechanika, Hot Wheelsy, to tamto, ale z czasem ta mapa tak naprawdę jest krótka. Ta mapa tak naprawdę jest bardzo powtarzalna, że tak powiem, i w tym momencie na przykład szeryf, ty powiedz, oczywiście, co ty uważasz, czy ona jakoś, wiesz, jara cię ta mapa Hot Wheels Hustle? Stary.
No, co do Hot Wheelsów, to tak wiesz, pół na pół, ale powiem ci, że Rush Hour to jest po prostu.
No stary, mapka fajna, w sensie Hot Wheels Hustle jeszcze mam na myśli. Mapka fajna, ale właśnie jest krótka, jest powtarzalna, jest trochę randomowa, bo w zależności od tego, jaki samochód dostaniesz, to tak ci pójdzie dalej i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi? Ej, pięknie! Jaki skill on ma, moi drodzy! Oj, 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 strażak sam. Więc tutaj mapa ma zdecydowanie bardziej skillowy potencjał. Tutaj trzeba będzie umieć przewidywać, ej, dobra, tutaj dam radę skoczyć, tutaj nie dam rady skoczyć. Trzeba będzie też być tutaj takim jakby, jak to powiedzieć, spostrzegawczym, żeby dostrzegać jakąś taką drogę między tymi samochodami, no nie? Na początku to ich jest strasznie dużo, to nie ma problemu, ale później...
No właśnie. Później są te same tramwaje, te takie wąskie i tam będzie ciężko skakać.
Tak, później będzie trudno, więc tutaj zdecydowanie mapka bardziej skillowa, coś w stylu Botbash, tylko że Botbash też był bardziej randomowy. Tutaj pytanie, jak to, stary, będzie z tym randomowym, bo na początku jest łatwo, a później, wiesz, nie wiemy, jak te samochody będą wychodzić, jak będziemy na tej mapie 2 minuty, 3 minuty, 4 minuty.
Taki protip w ogóle, jeżeli będziesz skakał do przodu i widzisz, że jest daleko, to używaj sobie nogi przy końcu, naprawdę to może ci pomóc.
Stary, jak ja nogi tutaj nie mam wyekwipowanej nawet, wiesz co, ja mam wyekwipowane emotkę kupy!
No aha, no to fajnie, no to.
Także emotka kupy raczej mi nie pomoże. Tutaj, ale dobrze, dajemy radę, stary.
No dobra.
Pamiętaj, że tutaj mamy już finał, gramy po to, nie po to, żeby się pokonać, tylko żeby jak najdłużej przeżyć, no nie? Pamiętaj o tym.
No, ale tutaj muszę ci powiedzieć, że może być ciężko, no.
O! Stary, jak ty to robisz? Jak ty, ja bym, w sensie, ja też tak, ja potrafię, tylko ja bym się bał.
Ej!
O, dawaj, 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 stary, dasz radę, dasz radę.
O, o! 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 Na tramwaj!
Dobra, trzeba uważać na kolce. Dobra, ja skaczę na środek, uwaga! Macioch skacze na środek! Jest, let's go, let's go, let's go. Tutaj przeskoczę, ciach.
Ej, dobra, tędy bokiem i tu.
Ciach, okej, dobra, dobra, mamy dobre furki. Tutaj też sobie przeskoczę, stary, okej.
Dobra, no, te czarne duże są fajne.
Leci nam dobrze, póki co, idzie nam dobrze. Idzie nam dobrze, dobra, ja sobie przeskoczę.
Dobra, ja skaczę tędy.
Tutaj lecę za tobą, bo ty masz dobrą tą metę.
Patrz. Tędy.
Po co? Czemu tam?
I tu, tu.
Ja od razu tutaj, stary, mogłeś przeskoczyć. Dobra, dobra, mamy to.
Ej, dobra, teraz na białe, na żółte to znaczy.
Mam.
I tu na czarne.
Nie, na żaden biały, na ten przeskakuję od razu. Ej, stary, jest dobrze, jest dobrze, zobacz.
Ej, kto to jest? Kto to?
Kapibara nam sprzyja.
Ej, dobra, przechodzimy.
Ej, boję się.
Na spokojnie.
Boję się teraz tu skoczyć.
Dobra, jesteś.
Jestem!
Dobra.
Let's go!
Ej, co to jest?
Co to jest? Co to jest za blok?
To było?
Stary, skaczę do ciebie, uwaga, uwaga!
Co to? Tam jest.
Co jest grane?
Ej. Nie, co to jest?
Nie, nie! <laughs> Spadłem!
Nie, co to było? To latające coś.
Stary, była blokada latająca i zobacz, ja musiałem skoczyć do ciebie, bo tam nie było drogi.
Jakaś skrzynka elektryczna była latająca.
Stary, nie było tam drogi nawet, co to była za arena? Dobra, musimy to jeszcze raz sprawdzić. Dobrze, moi drodzy, widzę, że tutaj wszystko jest w porządku, bo widzę tam strażaka sama z, tak, z flagą Hiszpanii.
Ej. Widzisz mnie chyba, nie? Widzisz.
Z flagą Hiszpanii widzę cię.
Dobra, jest.
O, dobra, jest szeryf, ej, ale proszę mnie nie uderzać, ja jestem tylko biednym króliczkiem, jak widać zresztą, jestem małym króliczkiem. Ej, słuchaj, w ogóle nie zwróciliśmy uwagi na to, że tutaj, kiedy jest 32 graczy, to jest naprawdę duża zadyma. Ej, serio, stary, tu jest sporo ludzi.
Ej, dobra, ja przyszedłem, nie wiem jak ty.
No ja też przeszedłem, no a co ty myślisz, że nie przychodzę pierwszej rundy?
Mordo!
No ja też przeszedłem.
No Sonia 7-7 nawet przeszła, no to tym bardziej Macioch przechodzi. Słuchajcie, oczywiście lecimy na finał, no bo to tutaj ćwierćfinał, półfinał, wiadomo, beka beką, ale w finale musimy dojść do skrzynki elektrycznej, tak to sobie roboczo przynajmniej nazwiemy, bo ja chcę zobaczyć, co jest dalej. No i dobrze, lećmy w takim razie. Nie wiem, czy mój skin z wielkim łbem jest optymalnym wyborem, ale w ogóle, stary, mogę ci powiedzieć.
Ja nie wiem, stary, czy ty się dostaniesz w ogóle do finałów? <laughs> Jak ty taki słaby jak jesteś na Rush Hour.
Stary, jaki słabiak, co ty gadasz? Zobacz, kupa. Kupa, zestrałeś się tutaj.
A ja ci dam banana.
Na tamtym samochodzie, zestrałeś się po prostu. Elo, <laughs> elo gazelo.
A ja ci dam banana, banana, banana. Masz banana.
Dobra, dobra, zobacz. Cia, jak ja umiem na trampolinie skakać nawet.
Co jest?
Nie, dobra!
Dobra.
Ej, ale to jest stres, kiedy się kończy nagle ta arenka i ja się nie mogę ruszać i myślę, że odpadnę. Dobra, mamy finał, także szeryf, teraz full focus.
No właśnie też.
Robimy full focus. Musimy dojść najdalej w historii tej mapy.
Full focus na Maciocha. No, ja ci powiem, że może być ciężko. Może być ciężko, ale próbujemy.
Stary, może być ciężko, ale my jesteśmy wybitnymi graczami. No ty, stary, no przecież jesteś najlepszym graczem w Polsce, także to chyba dla ciebie nie powinien być duży problem.
No, oj, tutaj już prawie spadłem.
<laughs> Nie no, oczywiście świruję, moi drodzy, to jest nowa mapa. Wiadomo, że tutaj każdy musi ją poznać, zaprzyjaźnić się z nią itp. Itd. My nawet nie wiemy, co nas dalej czeka, tak? Póki co skrzynka elektryczna nas zaskoczyła dosyć mocno, a pytanie, co jest dalej, no nie?
Oj!
No bo nie mamy pojęcia.
Prawie spadłem.
Ale na spokojnie, na spokojnie, stary, wszystko sobie ogarniemy, po prostu ja będę leciał za tobą, wiesz?
Dobra, to jest dobry pomysł. To jest dobry pomysł.
Ja, stary, będę leciał za tobą, póki i jak się zacznie już ciężko, no bo tutaj jest raczej łatwo, tutaj raczej nie ma powodu, żebym jakoś się bardzo, wiesz, że tak powiem, pocił.
Gorzej jak ja wybiorę tę stronę. Wow.
Oj, oj, oj!
Dobra, tramwaj, na gruby tramwaj wchodzimy.
Tramwaj i jakiś duży, jakiś szeroki tramwaj. Co tu się wyprawia?
No, na ten szeroki bardziej.
Dobra, skaczę do ciebie. O, siemano, siemano, kolano! Dobra, tam widzę, że jest zadymka, więc ja sobie zrobię tak.
Dobra, idziemy tu. O.
O, stary, tu jest lipka, więc ja sobie zrobię ciach! Dobrze, mam to!
Ej, dobra, idę na tramwaj.
I teraz ciach, ciach!
Tędy.
Dobrze, przeskoczyłem!
Tędy.
Mamy to, stary, mamy to. Ja nie skaczę tam, gdzie ty jesteś, ja skaczę tu.
I tędy.
Ciach, ciach! Mamy to, dobrze!
Tędy, tędy.
Let's go! Na środeczek!
Ale ci powiem, że tryhard. Tryhard jest teraz, nie?
Stary, teraz tutaj ciach, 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 ciach. Mamy to, dobra, ja skaczę na tramwaj.
Prawo.
Pyk, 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 na tramwaj skoczę! Dobrze, moi drodzy, jesteśmy blisko.
Ej! Uj, tutaj może być ciężko.
Ciach, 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 dobrze!
Tędy.
Dobrze, stary, ja skaczę na tramwaj w takim razie.
Tędy.
Tramwaje są fajne. Tramwaje są fajne!
A.
Dobra, teraz przeskoczę tu, bo tutaj zawsze lepiej być na środku. Pamiętajcie, na środku jest dobrze być, bo wtedy macie drogę ucieczki, ale widzę, że tutaj to nie jest akurat najlepszy wybór. Ciach, ciach, teraz sobie ciach i teraz sobie ciach.
Hop, hop.
Dobrze, lecę to sobie do szeryfa. Teraz patrzcie, co ja zrobię.
Ej, dobra.
Patrzcie na taktykę Maciocha.
Tam.
Ciach, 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 ciach.
Tam. Ej, co to jest?
Ej, jest ta barykada! Jest ta barykada!
Jest skrzynka, skrzynka.
Jest ten... Ej, na to można wskoczyć, na bank. Lecę do ciebie, uwaga! Dobra, dobra, dobra.
Nie próbujmy lepiej.
A, stary, na bank na to można wskoczyć.
Tędy.
Na 100%, dobra, ja zrobię ciach, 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 ciach.
Żyjesz?
Dobra, stary, jestem!
Żyjesz.
Jestem, ale jest ciężko!
O, gdzie mam skakać?
Dobra, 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 trzymamy się póki co.
Gdzie mam skakać? Tędy.
Ciach, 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 ciach.
Ile tych barier jest?
Ej, wow, stary, jaka tu jest zadymka!
Skrzynka jest! Jest!
Nie!
Nie! Padłeś, ile tych skrzynek jest?
Odpadłem, ale stary, jak my daleko byliśmy.
To już chyba był rekord może Polski, jak nie świata.
Ej, wow! Strasznie daleko byliśmy. Żałuję, że odpadłem, bo to nie był ciężki skok. Po prostu już wiecie, taka spinka, napinka. Dobra, dobra, stary, ale widzisz, już mamy skilla. Moi drodzy, teraz musimy dotrwać co najmniej do tego samego momentu, w którym byliśmy przed chwilą. Tutaj kamerka, słuchajcie, coś ona nie ogarnia, tej nowej mapy ona nie ogarnia. Dobrze, jest fokus, okej, uciekamy szybko z tego, dobrze, jest git. Bo tam szeryf mówi, ja nie zdążyłem się przyjrzeć, ale szeryf mówi, że tam była jakaś skrzynka elektryczna.
Dobra. No nie wiem, może widzowie wiedzieli to na filmie, ale ci powiem, że
No tak, widzowie to mogą sobie cofnąć nawet jakby chcieli. Zobaczcie, co tam było, bo ja nie zdążyłem się temu przyjrzeć, bo musiałem już zwiewać. Widziałem tylko tą O! Dobra, o, jest git, jest git, przechodzimy dalej. Widziałem tylko tą blokadę, która leciała w powietrzu. Ta blokada taka żółto-czerwona czy jakaś tam, no nie? Wiesz, o co chodzi?
no ta prądem na środku, nie wiem, co to było.
No właśnie i temu się nie zdążyłem przyjrzeć, także lecimy, lecimy, nie śpimy. Ej, dobra, jestem pierwszy raz chyba zrespiony po prawej stronie, stary, a gdzie ty jesteś zrespiony?
Ja też jestem po prawej stronie.
Ej, siemano!
Aha.
Dobra, czekaj, stary, ja cię nie widzę nawet.
Nie mamo. Bo ty jesteś po lewej stronie, stary. Ja byłem po prawej.
Stary, ja jestem po prawej stronie. Ej, a gdzie, poczekaj, jaki ty masz skin?
A, bo ty patrzysz tak, do przodu.
Stary, a gdzie ty? Ty jesteś szeryfem?
Aha.
Nie, ty nie jesteś szeryfem.
Tak. A ty jesteś Macioszek? Nie.
Ej, nie, no czekajcie, ja go nie widzę. Stary, ja cię nie widzę. Poważnie.
Jak mnie nie widzisz?
Ej, no dobra, przechodzimy dalej, ale ja, słuchajcie, nie widzę szeryfa. Dobra, gram dalej. No nie, no ciebie tutaj nie ma, stary. Moi drodzy, nie wiem, co tu się dzieje, czy to jest jakiś błąd gry, czy błąd mój, ale ja nie widzę szeryfa, choć on mówi, że on tutaj gra. Stary, czy ty tutaj grasz na pewno?
No, ja na przykład widzę, że ty jesteś, ale może to być jakiś błąd gry.
Stary, no nie, no przysięgam ci, że ja cię nie widzę.
Bo
Zobacz, poczekaj, policzę ludków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ze mną jest sześciu ludków, a odpaść musi siedmiu, czyli że... Ej, co? Poczekaj, jak... Ale, a, bo już dwóch odpadło. Dwóch odpadło i jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
no, u mnie też właśnie teraz dwóch odpadło.
Okej, liczbowo wszystko się zgadza u mnie, tylko ja po prostu nie widzę twojego...
A u mnie teraz na przykład ty odpadłeś, nie? Bo to jest taki bóg jakiś chyba w tej gry.
Stary, nie odpadłem, ja dalej gram, co ty gadasz?
<laughs> U mnie coś się zbugowało.
Ej, dobra, nie wiem, co się dzieje, ja gram dalej, tam jest jeszcze jeden typo. Dobra, ej, przeszedłem, wygrałem to! Nie wiem, moi drodzy, co tu się wydarzyło. Gra... Nie wiem, co się stało z Rush Hour, ale mam nadzieję, że w następnej gierce już tak nie będzie. Moi drodzy, gramy najważniejszą arenę w historii mapy Rush Hour, ponieważ mamy tutaj Szeryfita Mambonita oraz Macioszeszka, czyli dwóch genialnych graczy, jeżeli chodzi o tą mapkę. No mamy, stary, mamy rekord póki co.
Dobra, ja cię tu widzę.
Może nasz osobisty, ale rekord świata to jest tak naprawdę.
To jest rekord świata, rekordów światów.
No oczywiście, że tak. Także moi drodzy, tutaj oczywiście znowu nie pojedynkujemy się, to znaczy no wiadomo, no któryś z nas będzie musiał wygrać. Gramy bez botów, gramy tylko jedną arenę, jak widzicie, tylko jakby finał, bo po prostu chcemy od razu przejść jak najdalej się tylko da. Więc współpracujemy, badamy mapę dalej i zobaczymy, jak daleko jesteśmy w stanie przejść, bo ostatnio Byliśmy naprawdę daleko, stary, tam naprawdę było fajnie.
Ale tam już było, no to już akurat tam trochę się stawało już łatwiej pod koniec, ale tutaj.
Też mam wrażenie, że była taka fala, że było trudniej, a nagle się zrobiło jakby troszkę prościej. Coś w tym stylu.
No.
Dobra, wskakuję na tramwaj, let's go! Let's go, let's go.
O nie.
Dobra, tutaj na środeczek wskakuję tak samo i tutaj ciachamy.
Dobra, jestem. Dobra.
Ciachamy, znowu na tramwaj wskakuję, poczekaj, dobra, ciach, ciach, na tramwaj, dobra, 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 ty jesteś tutaj, stary.
Tędy. Tramwaj, tramwaj, lecimy na tramwaj.
Oj, lipa!
Oj, tu może być ciężko.
Ciach, ciach, dobra, dobra. Nie, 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 jestem!
Nie, nie.
O, co ja zrobiłem?
Nie, nie, co to było, co to było?
Stary, widziałeś, co ja zrobiłem? To było mega mocne, ale to było troszkę fartowne.
Widziałem.
Ciach, lecimy tak czy siak, moi drodzy.
To.
Serio, ja tutaj, trzymajcie za nas kciuki, trzymajcie za nas kciuki, bo naprawdę ta mapa ma dużo, słuchajcie, trudnych momentów. Ja tutaj muszę wskoczyć dobrze.
Wow.
Jestem! Przeskoczyłem, dobra, przeskakuję teraz ciach, ciach, jestem, let's go!
Dobra.
Teraz przeskakuję tutaj.
Pamiętaj, jeżeli będzie etap z tą skrzyneczką, to już wiemy, że jesteśmy daleko, nie?
Tak, tak, jak jest skrzyneczka z bezpiecznikami, dobra, tutaj jest ta barykada.
Ej! By to mnie zablokowało.
La, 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 dobra, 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 stary, wskakuję teraz tutaj, teraz patrz, ciach, ciach, dobra, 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 okej.
Lecimy tędy, tędy. Ten skrzynka!
Jest skrzynka, ej, można tam wskoczyć?
Trampolina!
Stary, trampolina, nie, nie wskoczyłem na trampolinę, nie wiedziałem, czy można wskoczyć na skrzynkę, a się bałem próbować, no moi drodzy. A ja go na dola partida, no pierwsze spotkanie z Rush Hour, dosyć wymagające, ale najfajniejsze jest to, że jest czego się uczyć, serio, moi drodzy, no na tej mapie mamy jeszcze tyle rzeczy do odkrycia, że na pewno będzie trzeba tryhardować na tej mapie. Moi drodzy, koniecznie zostawcie subskrypcję na tym kanale, ponieważ tutaj będzie tej mapki tylko więcej. Będziemy ją sprawdzać dalej, będziemy ją skillować, będziemy sprawdzać na niej błędy, będziemy się uczyć trików i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcecie to wszystko zobaczyć i tego nie przegapić, to koniecznie zostawcie suba. Nie bądźcie paruwa. Po co macie być paruwa, skoro możecie być gituwa? Ten skin na przykład jest paruwa. No i chyba nie chcecie być takim skinem, no moi drodzy, no co innego, no co innego, no nie, dobra, taki niedźwiedź to akurat nie jest najlepszym przykładem, ale po prostu nie bierzcie przykładu z tych skinów, szczęśliwe kręcenie, epickie lub lepsze, no sami rozumiecie, bądźcie lepsi, nie bądźcie epiccy, bądźcie lepsi, więc zostawcie suba, a na pewno Rush Houra tutaj zobaczycie dużo, dużo więcej, no tutaj już taki legendarny gościu. No może być, tak? Legenda, no minimum bądźcie legendarni, tak? Minimum, tak? Trzeba sobie poprzeczkę postawić wysoko, a i tak legenda to wiecie, da się wyżej, da się wyżej. No tak, no nie bądźcie takim typem, bo taki gość to nawet suba nie zostawił. Więc zostaw suba, nie bądź paruwa, będzie gituwa, bo wtedy poznasz na pewno wszystkie triki i błędy właśnie na mapce Rush Hour. Jak tylko się jej nauczymy, no i coś specjalnego dla widza miało być, ale się nie udało.